Jeszcze niedawno wolontariusze jednoczyli się i prowadzili akcję na rzecz pomocy Lilianie Fili w pozyskaniu dawcy szpiku kostnego, a dziś powracająca do zdrowia Liliana sama uczestniczy w akcji promującej zbliżające się Dni Dawcy Szpiku. Franciszek Sarapata, niestrudzony wolontariusz i główny organizator tej akcji, zebrał na wadowickim placu Jana Pawła drugiego znane osoby, by nakręcić film promujący tą szczytną inicjatywę.
Chciałem Was gorąco zaprosić na Dni Dawcy Szpiku, które odbędą się dwudziestego pierwszego czerwca tutaj na rynku w Wadowicach podczas jedenastego festiwalu, Małopolskiego Festiwalu Smaku oraz na następną akcję, która będzie dwudziestego ósmego czerwca na placu przed kościołem, w Kalwarii Zebrzydowskiej oczywiście. Chciałbym zachęcić te osoby, które już są dawcami, żeby, dawcami, są potencjalnymi dawcami szpiku i komórek macierzystych, żeby byli naszymi ambasadorami, bo tak naprawdę na nich liczymy najbardziej. Jest ich kilka tysięcy tutaj w powiecie i wierzymy, że nas wesprą, zachęcając innych do rejestracji. Także bądźcie z nami, kto się jeszcze nie zarejestrował, bardzo serdecznie zachęcamy.
Dobra, działajmy, bo szkoda czasu.
Nie ma czasu.
Nie ma czasu.
W filmie wystąpią między innymi piosenkarze, muzycy, sportowcy i oczywiście sama Liliana Fila.
Jestem tutaj dzisiaj właśnie, żeby zachęcić Was do zarejestrowania się. Myślę, że jestem żywym dowodem na to, że warto. Gdyby mój dawca bał się igiełki, nie zarejestrowałby się, to no nie byłoby mnie tutaj po prostu, więc myślę, że sam, myślę, że po prostu jestem właśnie żywym dowodem na to, że, że warto. I dziękuję bardzo wszystkim, którzy się za-, zarejestrowali w tamtym roku i mam nadzieję, że w tym roku równie, równie dużo osób przyjdzie. Ta akcja nie jest dedykowana jakby w imieniu kogoś i może właśnie tym lepiej, bo nikt nie mamy, nie mamy właśnie chętnego w okolicy. Dla mnie to jest oczywiste, choć no ja nie jestem po stronie, po stronie dawcy, tylko biorcy, ale myślę, że każdy rozumie, każdy rozumie, że to jest po prostu szansa, żeby żyć.
W przygotowanym filmie wystąpią też dawcy szpiku, ale najlepszymi ambasadorami tej akcji, jak mówi Franciszek Sarapata, są osoby, które znajdują się w bazie potencjalnych dawców.
Prosimy, zastanów się i zarejestruj.